Nowa Toyota Corolla 2026 to kolejny krok w ewolucji jednego z najpopularniejszych samochodów na świecie, który od lat kojarzy się z niezawodnością, oszczędnością i nowoczesnymi rozwiązaniami. W najnowszej odsłonie Corolla została odświeżona stylistycznie, aby lepiej odpowiadać aktualnym trendom motoryzacyjnym, a jednocześnie zachować swój uniwersalny charakter, który doceniają kierowcy w każdym wieku. Przód auta zyskał bardziej dynamiczny wygląd dzięki smuklejszym reflektorom LED, nowemu grillowi oraz dopracowanym detalom aerodynamicznym. Linia boczna pozostała elegancka, ale subtelne zmiany w przetłoczeniach nadają sylwetce więcej lekkości i sportowego stylu. Tył samochodu również został unowocześniony z nowymi lampami i delikatnie zmienionym zderzakiem, co razem tworzy spójną i nowoczesną całość. Wnętrze Toyoty Corolli 2026 to połączenie funkcjonalności, komfortu i technologii. Kabina została zaprojektowana z myślą o codziennym użytkowaniu, dlatego materiały są przyjemne w dotyku, układ elementów intuicyjny. Centralne miejsce zajmuje nowy, większy ekran multimedialny, który obsługuje nowoczesne systemy łączności ze smartfonami, co ułatwia korzystanie z nawigacji, muzyki i aplikacji. Pod cyfrowym zestawem wskaźników kierowca znajdzie czytelne informacje o prędkości, zużyciu paliwa oraz systemach wspomagających jazda Corollą 2026 rok jest cicha i komfortowa dzięki poprawionej izolacji akustycznej oraz lepszemu zestrojeniu zawieszenia. Fotele zapewniają dobre podparcie nawet podczas dłuższych tras, a ilość miejsca zarówno z przodu, jak i z tyłu spełni oczekiwania rodzin oraz osób często podróżujących. W kwestii jednostek napędowych Toyota kontynuuje swoją strategię stawiania na hybrydy oraz wydajne silniki benzynowe. W ofercie znajdziemy nową generację napędu hybrydowego, który oferuje jeszcze niższe zużycie paliwa oraz płynniejszą pracę w ruchu miejskim dzięki ulepszonemu systemowi odzyskiwania energii. Jazda w korkach staje się bardziej ekonomiczna i ekologiczna dla kierowców preferujących klasyczne rozwiązania. Dostępne będą również nowoczesne silniki benzynowe, które spełniają najnowsze normy emisji spalin i zapewniają dobrą dynamikę przy rozsądnym spalaniu. Bezpieczeństwo od zawsze było mocną stroną Corolli, dlatego model 2026 rok został wyposażony w najnowszy pakiet systemów wspomagających kierowcę. Znajdziemy tu adaptacyjny tempomat, system utrzymania pasa ruchu, monitorowanie martwego pola, automatyczne hamowanie awaryjne oraz rozpoznawanie znaków drogowych. Te technologie realnie zwiększają bezpieczeństwo zarówno kierowcy, jak i pasażerów, a także pomagają unikać niebezpiecznych sytuacji na drodze. Toyota zadbała również o aspekty praktyczne. Pojemny bagażnik, łatwy dostęp do tylnej kanapy oraz liczne schowki sprawiają, że Corolla 2026 rok doskonale sprawdzi się w codziennym użytkowaniu zarówno w mieście, jak i podczas dłuższych wyjazdów. Niskie koszty eksploatacji, wysoka trwałość oraz dobra wartość rezydualna to cechy, które od lat przekonują klientów do tego modelu. Nowa Corolla to samochód, który łączy sprawdzone rozwiązania z nowoczesnymi technologiami i atrakcyjnym wyglądem, co czyni ją jedną z najciekawszych propozycji w segmencie kompaktów. Jeżeli interesują Cię rzetelne opinie, testy i informacje o nowych samochodach, pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał i być na bieżąco z kolejnymi materiałami o motoryzacji.